To, co się dzieje, to jest naprawdę jakiś koszmar. Żandarmeria wojskowa zatrzymała trzech żołnierzy, którzy oddali strzały ostrzegawcze w kierunku napierających uchodźców. Prokuratura oskarżyła dwóch o przekroczenie uprawnień i narażenie życia innych osób. W wojsku wrze i wcale się nie dziwię, bo jeśli w taki sposób będziemy chronić granic, a raczej ich nie będziemy chronić i żołnierza, który oddaje strzały ostrzegawcze w powietrze, się aresztuje, no to daleko nie zajedziemy. Cała sytuacja miała miejsce w marcu. Trzech chłopaków z kompanii wyprowadzono w kajdankach jak bandytów. Wobec dwóch z nich ruszyły postępowania, zostali zawieszeni. Wyszli z aresztu tylko dlatego, że w batalionie zrobiliśmy zrzutkę, żeby im prawnika załatwić, bo dowódca nie był zainteresowany, aby im w jakikolwiek sposób pomóc. Relacjonuje polski żołnierz cytowany w Onecie. No i pojawiło się oświadczenie też ministra obrony. Gdy opinia publiczna nie wiedziała o całej tej sprawie, to było wszystko w porządku, nie było żadnych oświadczeń. A przypominam, że to miało miejsce w marcu. Mamy teraz czerwiec. No ale informacja wyszła poza jakiś wąski krąg i przedostała się do opinii publicznej i nagle minister obrony mówi, że zatrzymanie żołnierzy oddających strzały alarmowe w kierunku atakujących migrantów jest nie do przyjęcia. Ale rozumiem, że przez te wszystkie miesiące było do przyjęcia i nie było problemu. Nagle każdy przed wyborami, które będą 9 czerwca, no jakoś do pionu jest postawiony. Działania żandarmerii wojskowej wobec zatrzymanych zostaną bezwzględnie wyjaśnione. Żołnierze stojący na straży bezpieczeństwa państwa muszą być pewni, że procedury prawne ich chronią. Będę zawsze stał po stronie honoru polskich żołnierzy. Pytam się, panie ministrze, gdzie pan był przez te wszystkie miesiące? No zaraz jeszcze ktoś powie, no może on nie wiedział. To jak nie wiedział, to jeszcze gorzej dla ministra obrony, że o takiej sytuacji nic nie wiedział. Ale nie wiem, czy nie wiedział. No bo porównajmy to do jakiejś innej sytuacji. Jesteś dyrektorem w jakiejś firmie, nagle twoi pracownicy strzelają się, prokuratura ich aresztuje, a ty mówisz, ja nic nie wiedziałem. Naprawdę? Najprościej tak powiedzieć.